Za kamień.
Jaka tu jest, panie, przestrzeń. Czekaj, to nic nie... Czekaj, Kasiu.
No.
Jesteś.
Jestem.
Na filmie.
Jeszcze jestem.
<laughs> Gdzie my zmierzamy dzisiaj? Idziemy na Śnieżkę?
Dojdziemy.
Idziemy?
Dojdziemy.
Damy radę?
My idziemy dalej nawet.
Ta, Śnieżka to pikuś. Tu, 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 tu. Tu, tu. Śnieżka tam. Kasiu, męcząca, co?
Nie.
Nie. Co my zrobili? Tu jest Śnieżka. A szliśmy tam, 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 tam. Tam w dole. Het daleko. A Kasia jest uśmiechnięta, wesoła.
Zaraz już będzie ten. Już widać szczyt.
Gała i wesoła.
Już widać szczyt.
Cały czas widać szczyt. A ludzi idzie tyle. Na Śnieżkę. O kurde.
Już z kadru.
No. <laughs> O. Takie rzeczy tutaj. Tu. Tam Śnieżka. O, tu takie fajne jakieś połacie. Ulala, ulala.
No już ci powiem, co to jest. Strzecha akademicka.
Która?
To.
Tamto?
No.
No może być.
No jest.
<laughs> No.
I dobrze, że to zobaczyliśmy.
Wow!
Marek, i dobrze, że my zeszliśmy tutaj na dół, bo tak to byśmy byli przekonani, że to jest samotnia.
Jezu, co ja tu widzę? Cały czas. Ale wiesz, co mnie zmyliło? Te pomarańczowe.
Mi mało i trzeba mi więcej, żeby przetrwać od zimy do zimy. Ktoś mnie skazał na wieczną wędrówkę po śladach, które sam zostawiłem. Góry, góry i ciągle mi nie dość, skazanemu na gór dożywocie. Świat na dobre mi zwieszcza dział, szczyty wolnym mijają mnie krokiem. Gór mi mało i trzeba mi więcej, żeby przetrwać od zimy do zimy. Ktoś mnie skazał na wieczną wędrówkę po śladach, które sam zostawiłem.
Kasia, jak się idzie w takich warunkach?
Nie muszę nagrywać.
Co?
To i tak nie będzie słychać.
Będzie słychać.
Taki halny tu wieje, że...
O Jezu!
O panie.
Ale mamy deszczycho.
Śliskie te kamienie są bardzo.
To Kasia tu.
Muszę iść pomału, bo śliskie są.
Kasia, przejmij. Ja tak wyglądam.
No.
O.
Krusieńki.
Daję co?
No.
Pogoda jest.
Widoki, a widoki! Widoki mamy piękne. O.